Witam Was serdecznie. Dzisiaj jest początek czerwca, a ja zapragnęłam, żeby w moim ogrodzie było więcej mieczyków. A ponieważ bardzo lubię te kwiatki, stwierdziłam, że no parę odmian jeszcze by mi się przydało. I obiecałam sobie, że zamówię trzy mm, odmiany po pięć cebulek. Natomiast jak zobaczyłam, jakie są ładne odmiany, jakie są ceny, ponieważ to już jest końcówka sezonu, więc no są tańsze po prostu. Więc stwierdziłam, że no muszę to zrobić i zamówiłam sobie troszeczkę więcej, tak troszeczkę więcej. Postanowiłam posadzić je w wytłaczankach po y, jajkach, ponieważ tak samo zrobiłam z tulipanami w tym roku i wyszły przepiękne, chociaż niektórzy mówili, że za gęsto, tak samo tutaj też się wydaje, że jest za gęsto wszystko, że nie będą miały gdzie liście rosnąć, że to jest niedobry pomysł. Natomiast y, naprawdę tulipany wyszły pięknie, co możecie sprawdzić na moim kanale, ponieważ tam, tam są te piękne moje tulipany, akurat biało-czerwone, nasza flaga wyszła. I tak samo zrobiłam tutaj, też mam biało-czerwone, mam nadzieję, że tak będzie. I teraz mam do Was prośbę, jeżeli macie ochotę, to napiszcie w komentarzach, który sposób Wam się najbardziej podoba, ponieważ stwierdziłam, że jednak cebulki mieczyków potrafią zwiększyć swoją objętość dość mocno, więc troszkę się boję, że ten sposób jest troszeczkę za gęsto jednak. Nie wiem, czy to wyjdzie dobrze. Tutaj jest drugi sposób, drugi sposób jest to co, drugi, co drugi rząd, a tutaj jest szachownica. I teraz mam do Was pytanie, który według Was sposób jest najlepszy? Czy dziurka w dziurkę, co drugi rząd, czyli pierwszy sposób, drugi sposób, czy trzeci sposób szachownica? Ja uważam, że najfajniejszym efektem będzie jednak to drugie, natomiast moja rodzina uważa, że jednak szachownica. Więc ciekawi mnie Wasza opinia, jak to robimy. Jeżeli chodzi o zakopywanie, zakopujemy tak samo jak zakopywaliśmy mieczyki, na trzy głębokości cebuli. Moja siostra robi to głębiej, ponieważ ma słabą ziemię, więc, więc może to zrobić. Natomiast ja mam ziemię twardą, gliniastą i po prostu one później by się bardzo męczyły przy wyjściu. Dlatego ja na trzy głębokości cebulki, taką sobie już tu skarpę zrobiłam. Nie przeszkadzaj. Fuksja, nie przeszkadzaj, no. Trzy głębokości sobie zrobiłam i zakopujemy wszystko ziemią. E, razem z tym, ponieważ to jest e, tylko karton i on się po prostu rozłoży, dżdżownice sobie przyjdą, zjedzą, niczym się nie przejmujemy. E, niektórzy się pytają, na przykład taka ciekawostka, e, czym się różni taki mieczyk od takiego mieczyku. <laughs> To jest mieczyk w ubranku, a tego już rozebrałam. Normalnie swoje mieczyki zazwyczaj rozbieram, czyli obieram z tej łuski. O, z tej łuski po prostu obieram, żeby nie miało właśnie takich pędów dziwnych, bocznych, nie wiadomo gdzie. Tutaj nie miał się jak się przebić, tutaj o, i wyszedł bokiem. Jakbyśmy mu prędzej to ściągnęli, O, tu nawet będą dwa pędy, czyli będą kwiatki. To po prostu by się przebił do, do góry. Więc nie wiem, czy wszystkie będą równe, ponieważ niektóre, hmm, na przykład te cebulki, no, no tak nie powinna wyglądać cebulka, tak? Ona nie powinna pójść na bok. No nie wszystkie cebulki są piękne, tak samo te mogą prędzej zakwitnąć niż tamte, ponieważ już są wykiełkowane. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście pokażę i te cienie, i te blaski, ponieważ jeżeli nie wyjdzie, to też Wam powiem, że nie, nie, tulipany tak, ale mieczyki to raczej nie, bo to raczej nie wychodzi. O wszystkim Was poinformuję, żebyście nauczyli się ewentualnie na moich błędach, bo no taki widok jest cudowny. Akurat w tym miejscu mamy trzy fioletowe kolory różnego odcieniu. E, tutaj mamy ładny miszmasz, <laughs> po prostu. Tutaj mamy z oczkami, takie, takie, takie ciemniejsze oczka mają te mm, mieczyki. A tutaj ma być flaga biało-czerwona, ponieważ jestem patriotką. Pokażę Wam, jak to wyszło. Mam nadzieję, że za jakieś sześć do ośmiu tygodni będę miała piękną po prostu plantację mieczyków i że będę mogła się pochwalić. Także oglądajcie. Jak Wam się podobało, to łapka w górę. A bardzo, bardzo liczę na komentarz, czyli na to, czy, czy jednak pierwszy sposób, drugi sposób, czy trzeci sposób. Także do zobaczenia i na pewno Wam pokażę, co z tym się wydarzyło dalej.